Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team i słuchajcie, zobaczcie, nie mam swojego skina, żadnego nie mam. Co mam zrobić? Chyba muszę wejść do sklepu i kupić ofertę za 23 zł. I teraz tak, słuchajcie, kupujemy właśnie teraz tą ofertę i teraz musimy, no właśnie teraz potwierdza już nam karta i teraz mamy, słuchajcie, boksera, emotkę żygi i jeszcze klejnoty darmowe. Okej, widzowie, i teraz będziemy testowali właśnie tego nowego skina Pixel i naprawdę jestem w szoku, że takiego dziwnego skina w ogóle nam dali. Okej, słuchajcie, teraz mamy Block Dash Legendary, bo chciałbym właśnie przetestować właśnie tego nowego skina na właśnie tym Block Dashu. Dobra, więc zaczynamy, dobra. I widzicie, dziwnie się odbija, bo zamiast wyżej czy dalej się odbić ten skin, to on bliżej się odbija do jakiejś dziwnej kraksy zaraz będzie, dobra. No i zrobiliśmy oczywiście brzuszek, jak standardowo z dziwnym skinem nowym. Dobra, a my teraz tutaj lecimy dalej i znowu mamy te odbijacze. Dobra, no i teraz normalnie odbija, no i tak chcę, żeby odbijał ten odbijacz, ale nie wiem, dlaczego nie odbija. Nie odbijał na początku. Dobra. Zostawcie lajki w górę, zasubskrybujcie moje kanały. No i no, obejrzyj, jeśli ktoś nie widział nowego teledysku, to polecam obejrzeć. Okej, a my lecimy teraz tutaj. O kurde, ktoś mnie chce wyemilinować, ale to mu się nie uda. Dobra. Cały czas oni mnie emotkują. Nie, wypadł ode mnie, wypadł. O kurde, o kurde, dobra, przechodzimy. Teraz mamy kolejną rundę. No i chciałbym bardzo zasejwować, ale to mi się chyba nie uda, wiecie. Chyba mi się to nie uda, bo no, muszę się jeszcze nauczyć sejwować, ale bardzo bym chciał. To jest moje marzenie w Stumble Guys, żeby zasejwować i właśnie przeniknąłem przez bloki, dobra. Okej. A my teraz tu lecimy dalej, dobra. Okej, więc no naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, że twórcy gry dodają takie dziwne skiny. W wczorajszym filmie pokazałem wam, o kurde, przeniknąłem pod tymi odbijaczami, dobra. No, pokazałem wam, że jeden skin jest bardzo dziwny, bo przeniknął pod blokami i jeszcze do tego, no, robił kilka razy brzuszek, więc no to było bardzo, ale to bardzo dziwne, o kurde, dobra, prawie bym tego nie przeżył, dobra. Ja straszliwie ryzykuję, o kurde, jak laguję, dobra, musimy się to, o kurde, uratować, dobra, uratowaliśmy się z kłopotów, dobra. Więc, no właśnie teraz zaraz prawie bym zginął, dobra.
O kurde, o kurde, dobra. Mamy, na szczęście jesteśmy uratowani. Okej, słuchajcie, teraz tutaj chciałbym wejść i przejść dalej, ale coś mi się tu nie udaje, o kurde, dobra, i przechodzimy. I teraz mamy już kolejną rundę. I słuchajcie, bardzo mi się marzyło, jeśli pod tym teledyskiem dobijecie bardzo dużo wyświetleń, bo naprawdę leci to bardzo szybko, o kurde, dobra. Leci to straszliwie szybko i bardzo bym chciał dobić tu jakąś bardzo dużą liczbę. Więc prośba jest do was, żebyście dobili mi. No tak, z 1900 na początku, a potem lecimy dalej, dobra. Więc okej, teraz tutaj mamy kolce, na których się straszliwie stresuję, ale daliśmy radę. Serio, nie wiem, jak to jest u mnie, ale na dziwniejszych, trudniejszych już przeszkodach się nie stresuję tak bardzo, jak na tych kolcach. O kurde, dobra, przeszliśmy. I teraz tutaj mamy ściany, znaczy podłogę z tych kolców, dobra. Okej, teraz no co będzie następne? Okej, TNT, dobra. Na spokojnie tu sobie przechodzimy, dobra. I teraz tu jest nasza ulubiona oczywiście przeszkoda, dobra. I lecimy, dobra. Przechodzimy tu sobie na luzaku, dobra, teraz tutaj musimy, nie możemy dotknąć tych kolców, dobra, prawie bym znowu odpadł i okej. I przechodzimy, to jest już finał, teraz gramy na tym Legendary Block Dashu. Serio, ja się tak straszliwie stresuję, let's go. Okej, nie odbiłem się tak, jak chciałem, ale dobra. Okej, teraz tutaj i tu, okej. Dobra, i teraz mamy Block Dash Endless. No, bardzo bym chciał zobaczyć, jak ci gracze właśnie przechodzą. Chciałbym dojść do jakiejś dobrej fali dużej. No i naprawdę bym bardzo chciał wygrać, bo no tak bym bardzo chciał dobić do, tak no, do 20 fali, 40 fali, do 50 fali, o kurde, żebyśmy przetrwali, żeby się pojawiali te nowe bloki. Dobra, mamy 11 falę, coś czuję, że ci gracze nie będą zbytnio dobrzy, ale no będziemy próbowali. Okej, dobra, no nie i do zobaczenia w kolejnych filmach.